Jan Kochanowski. Miłośnik Ojczyzny. Wybór patriotyków Mistrza z Czarnolasu.
Ja, zgoda, która sporne planety sprawuje, ziemię, wodę, wiatr, ogień w żywiołach miarkuje. Stróż Rzeczypospolitych, zdrowie i obrona miast wysokich, przyszłam tu, chocia nieproszona, do was, o potomkowie Lecha Słowiańskiego, lutując niefortuny państwa tak zacnego, które od przodków waszych pięknie założone, prze wasz rozterk domowy mdleje roztargnione. Chwała pańska nie idzie w zgodzie, a w jedności, jako sam Pan przykazał, ale w wszeteczności i bluźnierstwa pełne są zbory chrześcijańskie, czego nigdy nie słyszą bóżnice pogańskie. Więc jako w wierze, tak i w pospolitej rzeczy. Każdy swą porze, każdy swoje ma na pieczy, a dobro pospolite prze wnętrzną niezgodę odnosi ciężką żałość i okrutną szkodę. Sądy milczą i prawa. A czym się chlubicie? One tak piękną wolność niebacznie tracicie. Bo w tym nierządzie chudzi u Pana w niewoli, a w jednym prawie siedząc, okrutnie to boli. A o nieprzyjaciołach swoich co trzymacie, których tak wiele wokół, ile sąsiad macie? Myślą o dobrym waszym, a patrzą pogody, jakoby was pozbawić do końca świebody. A otuchę im czyni nie siła, nie zbroja, ale tylko niezgoda sławna, Polsko twoja. Niech się miasto otoczy trojakimi wały, trojakimi przekopy i mocnymi działy. Kiedy przyjdzie niezgoda, uniżą się mury i wnidzie nieprzyjaciel, nie szukając dziury. Jakiego państwa za swą dzielnością by dostał królewic macedoński i jemu by sprostał. Gdy przyszło na potomki, wnet się powadzili i w tym zacne królestwo marnie spustoszyli.
A Rzym, którego pożyć nie mógł Pyrrhus mężny, nie mógł chytry Hannibal, ani król potężny Antiochus, nie mogli śmieli Francuzowie, Niemcy nieuśmierzem, gwałtowni Cymbrowie, upadł. Przedwu niezgody jedno, że równego jeden cierpieć nie umiał, a drugi wyższego. Ale czemu tak dawne dzieje wspominamy? A za świeżych przykładów w Grecji jej nie mamy, gdzie Turek one wszystkie niezgodne książęta po jednemu pozbierał jakoby kurczęta? Tym sposobem węgierska korona zniszczała, bo dwu panów obrawszy trzeciego dostała, który tusze tak łacno z Budzynia nie zjedzie, jako wjachał. A ty czuj o sobie, sąsiedzie, bo siła miast bogatych spalił w krótkim czasie, a ten pożar i rzekę, i górę przeniesie. Lepiej się tedy zgadzać, a wspólnej miłości radzić o tym, żebyście wcale tej wolności i swobody potomkom swoim dochowali, jaką wam prawie w ręce ojcowie podali. Ale nic gruntownego stawić nie możecie, póki tego korzenia złego nie wyrwiecie, na którym sporny rozterk i niezgoda roście. A chcecie li mię słuchać, powiem ja wam proście. Wszyscyście odstąpili od swego urzędu, więc też gdzie się obrócisz, wszędy pełno błędu. Świątobliwość żywota, którą świecić mieli, zgasła prosto w duchownych, boście się wdać woleli w rozkoszy nieprzystojne i próżne biesiady, a proste ludzi gorszą ich te złe przykłady. Drudzy do gospodarstwa wszytkę myśl skłonili, a w pieniądzach na wyższe dobro położyli. Więc też tam rychlej najdziesz rejestra na stole, a spleśniałą Biblią strzygą w kącie mole. A jakoż uczyć mają, nie umiejąc sami? Muszą pewnie nadłożyć kazania baśniami. Świeccy, widząc ich nierząd, w rzeczy poprawili, jęli się sami kazać i żony wćwiczyli. Więc teraz wszyscy każą, a żaden nie słucha. Spytajże, skąd apostoł? Duch, gdzie chce dmucha. A rycerskie rzemiosło, którym Polska stała, także się nieprzyjaciół swych nigdy nie bała, staniało między ludźmi. Zbroje zardzewiały, drzewa prochem przypadły, tarcze popleśniały. Wszystkie granice puste, a Tatarzyn bierze, kiedy się wy najlepiej wzgadzacie o wierze.
Ale uczyńcie, aby ten porządek lichy. Wy każecie, wyprawcież na podole mnichy. A cóż, kiedy źle każą, to sąd nie mej głowy, a boję się ani twej, próżne nasze mowy. Kościół to musi sądzić, który jako żywo uznawał, co w tej mierze prosto, a co krzywo. Na tej twardej opoce rozbił się Arius, Marcyjon, Samosaten, Manech, Nestorius i wszyscy, którzykolwiek wnieśli co nowego, targając świętą zgodę Kościoła Pańskiego. Oto teraz w Trydencie biskupi zasiedli, aby lud roztargniony ku zgodzie przywiedli. Tam się stawcie wy wszyscy, którzy powiadacie, że u siebie naukę gruntowniejszą macie. Tam się stawcie, jeśli nie rozterku pragniecie, ale tylko dla pańskiej chwały spór wiedziecie. A wy tymczasem bądźcie, Polacy, cierpliwi. Aż się jawnie pokaże, gdzie prawi, gdzie krzywi. Ogrodziwszy sumienie, ostatka czekajcie, a nazbyt tych wolności swych nie wyciągajcie. Bo tam dalej rozpusta, wszeteczność, swawola, a kędy się to rodzi, nieszczęsna to rola. Nie możecie przodkom swym dać żadnej przygany, że stan duchowny jest tak bogacie nadany, bo to świętym umysłem i bacznie czynili, a szpitale dla was je samych założyli. Aby Rzeczpospolita tę podporę miała, skąd by posługi godnym ludziom nagradzała. Bo gdzie zapłaty nie masz cnocie albo złości, tam się trzeba nadziewać prędkich odmienności. Na toć wasi cnotliwi przodkowie patrzali, kiedy swe majętności kościołom dawali. Lecz wy, nie wynalazłszy pierwej nic lepszego, nie chcecie zgoła trzymać porządku dawnego. A za tego nie waszyż bracia używają i was wiele stąd naprzód dobre mienie mają? Aleście ten chleb sobie teraz ohydzili, a na skarby korony raczej się rzucili. Zabraliście jej wolność, którą z dawna miała, a ona, jako mówią, na koszu została. I ubezpieczyliście naprzód dzieci swoje, że mając wieczność albo dożywocie troje, mogą się poczciwymi służbami nie bawić. A którzy chętni byli gardły swoich nadstawić, ku posłudze koronnej nie będą snać chcieli, boście je do wszystkiego dawno ubieżeli. Prze wasz tedy postępek, prze te wasze sprawy, zginęły wszystkie prawe, poczciwe zabawy, a nastało łakomstwo i swawola wielka, wzgarda sądów, zuchwalstwo i wszeteczność wszelka. Na koniec pospolita rzecz nie ma obrony, tak wiele nieprzyjaciół mając z każdej strony.
To by trzeba naprawić i przywieść w swą klubę, byście potem korony nie przywiedli w zgubę. Każdy niechaj przestrzega swego zawołania. Duchowni niech pańskiego uczą przykazania, a ludziom prostym dają dobry przykład z siebie, jakoby i ten, i ów byli społem w niebie. Świeccy niechaj się w cudzy urząd nie wdawają, a rycerskim sprawom znowu przywykają. Nie bylić kaznodzieje ani doktorowie, co w Prusie chtęgo dali krzyżakom po głowie. Na swym każdy przestawaj, a dla zysku swego nie szkodź ani umniejszaj dobra koronnego. Można Rzeczpospolita i was ubogaci, a gdzie się ta powinie, tam swe każdy traci. A naprzód starajcie się o społecznej zgodzie, w tej ci samej nadzieja, że się przy swobodzie swej dawnej zostoicie i drogę najdziecie, jako w pierwszy porządek wszystko przywiedziecie. Bardziej ci kędy indziej rzeczy więc zachodzą, a przed się mądrzy ludzie łatwie w to ugodzą, że przywiodą w swą miarę, co się wykroczyło, ale trzeba, żeby tam uporu nie było. Ten zgoła wykorzeńcie, a wszystkie swe sprawy do pożytku wspólnego obróćcie naprawy. To czyńcie, a nie będziem wszyscy żałowali. I ja, że radzę, i wy, żeście mnie słuchali.
Tekst na podstawie dzieł polskich Jana Kochanowskiego w opracowaniu Juliana Krzyżanowskiego. Warszawa, rok 1980. Wystąpił Hubert Paszkiewicz. Reżyseria Michał Gniadek-Zieliński. Reżyseria dźwięku Jakub Makowski. Muzyka Filip Wika. Współpraca Agnieszka Bejnar-Bejnarowicz, Piotr Siewak. Zapowiedzi czytał Maciej Gudowski. Słuchowisko stanowi część projektu Polskość – 10 wieków definiowania narodu, realizowanego ze środków Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach programu Nauka dla Społeczeństwa 2. Więcej o projekcie na stronie www.polskość.edu.pl.